Dzień dobry, dzieci.
Tak, podpowiadać ci będę.
W tej chwili trwają próby. Już za chwilę dziewczynki, albo jedna z nich, albo Bartek, e, jako jedyny chłopak, będą zapowiadać pociąg.
No nie wiem, jak pan dyrektor coś zleci. I to powiesz dwa razy.
Uczymy się, tak?
Tak, tak, tak. Uczymy się mówić.
Bardzo trudne są te lekcje.
Trudne dla ciebie? Powiedz.
Średnie.
Średnie.
Tosia, to ty będziesz zapowiadała ten pociąg?
No tak.
Tak zdecydowała pani, która tutaj e, rządzi w tym pomieszczeniu.
Znaczy zadecydował pan dyrektor, że możesz zapowiadać pociąg.
Dobrze. E, za ile minutek będziemy zapowiadać?
No już żeśmy ogłosili na wjazd, teraz będziemy ogłaszać na przyjazd, który on tu zatrzyma się.
Dobrze, to czekamy, czekamy.
Już widzimy, że pociąg się
I za
Teraz trzeba
zbliża powoli.
pociąg się powoli zbliża, tak.
obserwować pociąg, jak on stanie, to wtedy musisz, jak
Dzieci mogą przez okienko zobaczyć, że pociąg wjeżdża.
A gdzie on jest?
zatrzymasz pociąg, jak się zatrzyma, musisz wtedy powiedzieć, że pociąg zatrzymał się.
A ja go nie widzę.
Ale będziesz go widziała w oknie. To jest taka nasza praca, że my
A.
Czyli zapowiadają panie dopiero wtedy, kiedy zobaczą pociąg w oknie, tak?
patrzymy, kiedy zatrzyma się pociąg. Tak.
No to już jedzie.
I już jedzie pociąg.
O właśnie, wszyscy obserwujemy pociąg.
Aha.
W międzyczasie zwróćmy uwagę, kto nakłada czerwoną czapkę.
O właśnie, kto nakłada czerwoną czapkę?
Ja chcę!
Ale piękna, ale piękna ta czapka i ta pani też bardzo, bardzo piękna.
A kto to jest? Jak ta pani się nazywa?
Pani,
I
Jak ta pani nazywa się?
Pani dyżurna.
pytanie do dzieci, jak się ta pani...
Pani dyżurna, też bardzo, bardzo ważna
Pani dyżurna, tak.
Czyli pociąg re...
osoba.
Jest.
O już, widzisz, to jest pociąg, nazywa się L.
L.
Ten pociąg nazywa się L.
Wychodzimy na zewnątrz, wychodzimy na zewnątrz, idziemy za
What?
Peron? Dobra.
Aha.
Okej, bo teraz pociąg będzie tylko wyraźnie, tak. No.
Pociąg Regio ze stacji Skarżysko-Kamienne wjechał na tor piąty przy peronie trzecim.
Z...
Pociąg Regio ze stacji Skarżysko-Kamienne wjechał na tor piąty ze stacji trzeciej.
Dzień dobry, dzieci.